Na pewno każda taka osoba potrzebuje po prostu zrozumienia. Każda taka osoba potrzebuje, żeby nie próbować jej wyciągać z tego na siłę. Na zasadzie, oj, tam siedzisz w domu, to idziemy na jakieś tam atrakcje super i gdzie będzie tłum, mnóstwo ludzi, mnóstwo atrakcji, dużo będzie się działo, muzyka, zabawa i tak dalej, bo nie ma na to siły, czyli nie ma siły na to, żeby go wyciągać w jakieś bardzo angażujące aktywności. Nie ma siły, że, znaczy i nie ma sensu mówienie, a uśmiechnij się, przecież bywało gorzej. Tak, ja miałem gorzej, to co ty tutaj marudzisz? Czyli nie potrzebuję takiego wyciągania na siłę do robienia różnych rzeczy wymagających tak naprawdę bycia zdrowym. Drugie, nie, nie potrzebuje bezsensownego pocieszania, właśnie takiego wykazującego kompletnie niezrozumienie. Potrzebuje zrozumienia, potrzebuje poempatowania i potrzebuje takich słów, no jestem tu dla, dla ciebie, chcę ci pomóc.